Siemaneczko widzowie, z tej strony KlamerTV, a to trzeci odcinek z naszej nowej serii Zagrajmy w Minecraft po mojemu. Więc tak, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj wybierzemy się na malutką wyprawę, ponieważ chciałem troszeczkę z wami pogadać i tak dalej, więc dzisiaj wybierzemy się na wyprawę. To ja się z wami widzę już gdzieś daleko, bardzo, to cześć. No to witamy was już po przerwie, jesteśmy bardzo daleko naszego domku. Mam nadzieję, że go znajdę potem, bo będzie potem problem, mam nadzieję, że nie. Tak, co będziemy tutaj robić? No nie wiem właśnie. Kurde mole. Fajne miejsce w ogóle tutaj. Trochę ściszę sobie muzykę. Czekajcie. Okej, dobra. Ściszyłem trochę muzykę. Na drugim oczywiście monitorze, który sobie kupiłem. Tak, mam też nowe głośniki, mam także nowy mikrofon, znaczy może jeszcze nie, ale będę miał na pewno. Może jeszcze nowe słuchawki się przydarzą, będzie gites. Ale nie wiem, co dzisiaj możemy robić w naszym odcinku. Wiem, zrobimy farmę kaktusów. Jakoś tak mi przyszła teraz mowa z kaktusami, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak mi się przytrafiło, że powiedziałem kaktus i od razu mi się przypomniało, że możemy zrobić farmę kaktusów. I też możemy zrobić farmę trzciny cukrowej, więc idziemy po trzcinę cukrową też. I będzie fajny odcineczek z właśnie robienia farm. Jakoś mi się tak teraz też powiedziało. Robienia farm. What the hell. Dobra, nieważne. No, 15 kaktusów starczy chyba. Tyle trzciny też nam powinno starczyć. Okej. No i też może pozbieramy tutaj takie rzeczy.
Jaki może być najlepszy prezent dla bliskiej ci osoby?
Okej, pozbieramy tutaj jakieś rzeczy.
Mnóstwo ulubionej muzyki. Spotify Premium e-card zapewnia dostęp do nieograniczonych zasobów muzyki na wszystkich urządzeniach.
Trochę sadzonek tutaj będzie, jak widzę.
Pełna kolekcja ulubionej muzyki w dowolnej chwili. Miłe, prawda? Aby podarować muzykę, po prostu kliknij baner.
Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Musiałem puścić muzykę, bo coś się stało. W ogóle nie wiem co i dlatego chciałem teraz tak puścić coś obojętnie, co mi tam przyszło do głowy, to puściłem. Tak, bardzo fajna muzyka, polecam Animals. Bardzo fajna muzyka na właśnie live streamy albo coś takiego. Fajnie to wszystko słychać. Mam nadzieję, że wy też dobrze słyszycie tą muzykę. Nowe głośniki w końcu się przydały. Jeśli oczywiście macie jakieś lagi, to po prostu wina internetu i ja się tym na pewno zajmę. Chociaż już się dawno tym zająłem, więc nie powinno być żadnych problemów, ale jak widzę tutaj troszeczkę lagi mam u siebie. Więc będzie z tym problem, ale no na pewno się tym zajmę, no. Tak samo jak powiedziałem w Minecrafcie na modach, że się tym zajmę, choć to nie była, powiedziałem, że to nie była moja wina, tylko komputera, a tak naprawdę to jest moja wina, bo ja powinienem się tym zająć, więc dziękuję bardzo FX-owi, który napisał mi w komentarzach, żebym się tym, że tak głupio powiedziałem, więc bardzo ci dziękuję za to, że mnie poprawiłeś. Oczywiście za to może coś dostaniesz. Wiem. Może dostaniesz za to jakąś nagrodę, ale jeszcze o tym nie wiem. Ale na pewno dziękuję bardzo FX-owi. Dziękuję bardzo też Zmysło TV, który też mnie poprawia dużo razy. Dziękuję ci, że też mi mówisz, żebym już nie robił tych vlogów, bo to też mnie trochę nudzi. Ale na pewno będą jakieś vlogi, więc jeśli się postaram, to będą. Ale na razie dzięki ci, że też mnie poprawiłeś. Dziękuję też oczywiście mojemu grafikowi, Sypkowi Gaming, który też bardzo dużo rzeczy dla mnie zrobił. Zrobił mi intro, którego przepraszam, że nie wstawiam, ale po prostu jakoś mi się coś zepsuło i nie mogę wstawiać niestety tych intr. Dziękuję też bardzo za te za te wszystkie awatary, za te wszystkie specjalne rzeczy, które mam na moim kanale.
Tak, więc tak o to mi chodziło. Dziękuję wam bardzo serdecznie wszystkim moim widzom.
Widziałeś już nową zakładkę Odkrywaj muzykę?
Niezmiernie.
Znajdziesz tam muzykę, którą polecamy ci, bazując na najczęściej słuchanych przez
Tak, bardzo dziękuję. I chwilowa przerwa, zaraz wrócę. No to siemanko, po przerwie wróciłem, bo niestety musiałem załatwić sprawy fizjologiczne, jak się to tak mówi. Więc tak, co teraz? Teraz na pewno będziemy robić farmę, tylko potrzebuję piasku. Więc pójdziemy po piasek. Już mamy tutaj tak blisko tą pustynię, fajnie właśnie. I teraz by się przydała woda, bo przecież bez wody to się nic nie posadzi. Okej. Zaraz się skończy łopata. Okej, dobra, skończyła się łopata. Idziemy teraz zrobić wiaderko, idziemy po wodę. Oczywiście Minecraft na modach będzie za niedługo. Przepraszam was, że tak długo go nie ma. Więc mówię wam tylko, że za niedługo będzie, więc nie przejmujcie się tym. Okej, zrobimy sobie dwa wiaderka i idziemy po wodę. Nie wiem, gdzie tu jest woda w ogóle, ale dobra. Powinien być zaopatrzony w to, ale no. A tam będzie woda, dobra. Więc dobrze, moi drodzy. Zrobimy tylko te farmy i zaraz będziemy kończyć. Może zrobię nawet live'a z tego. Zobaczymy, jak się wyrobię oczywiście. Najpierw jeszcze pewnie pojadę po słuchawki i zrobię jakiś odcinek. Okej. Więc jak już mówiłem, te odcinki z Minecrafta po mojemu będą wrzucane co... No może nie co tydzień, ale co weekend, co piątek. Dlatego, że po prostu w tygodniu nie mam czasu, jak już mówiłem w pierwszym odcinku, po prostu muszę się uczyć i tyle. Już dostałem 4 piątki w tym tygodniu, w tamtym tygodniu.
Ja już jedną piątkę plus z angielskiego, z kartkówki, ale to szczegół. No a piątkę z matematyki, z polskiego, z przyrody dostałem, więc to też nie jest dla mnie problem, żeby być takim dobrym uczniem. Chociaż nie jestem aż takim dobrym uczniem, ale dostałem piątki, więc to mnie cieszy naprawdę, bo rodzice mnie wspierają i to jest najważniejsze. Dobra. Szybko, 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 trzeba tutaj... O Jezus Maria. Dobra, jakoś tak, okej. Szybko jeszcze, kurde, tylko to odkopię i zaraz będę kończył odcinek. Okej, tylko teraz szybko, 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 szybko. Cześć wszystkim!